Siemanko, Damian przyprowadził Zafirkę, mówił, że ma wrażenie, jakby auto miało się zaraz rozlecieć. Stuka coś z przodu albo z tyłu, ale w sumie to wszędzie. <laughs> Zobaczymy. Sprawdzimy, co tu w zawieszeniu gra. Proszę, bardzo profesjonalny sprzęt musi być. U nas nie ma lipy, tylko profeska. Oj, Damian, będzie cię to drogo kosztować. Całe zawieszenie do wymiany. Kurna, nie wiem, co mam powiedzieć. Zadzwoń, bo ja nie wiem, od czego zacząć. Rozmawiałem z Damianem i mówi, żeby rozbierać i robić. Powiedziałem, że dobra, bierzemy się. No i jak widać, powoli rozkręcamy Opelka. Chłopaki już szukają w szopie zawieszenia, coś tam się wygrzebie, bo ma być tanio, a nowe drogie. Przerobimy coś z jakiejś starej bębki albo audicy, będzie lalka. Chłopaki wygrzebali trochę skarbów, mówią, że jest trochę z B M W, z Audi i jakiś Mercedes też się znajdzie. Zmyślne chłopaki to coś wymyślą. Proszę bardzo, Nygusa dwa razy nie trzeba prosić, sam wszystko poskładał, nie chciał nikogo do pomocy, mówi, że lekki negatyw będzie, ale zaraz zobaczymy, jak opuścimy. Co on mówił, że jakiś negatyw? Aj tam, zawsze musi coś głupiego powiedzieć. Zresztą jego zrozumieć. Nie będę się wypowiadał na temat Nygusa, bo szkoda słów. Damianek, autko gotowe, także szykuj coś ekstra. A no i najważniejsze, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Pozdrawiamy z chłopakami.